Teraz robimy yy, zbrojenie stopy kominowej. Dwie te są zrobione już, jak widać. Pod słupy. Stopa ma metr dwadzieścia na metr. Czyli sobie musimy to jakoś rozplanować. Ja będę, ja spawam to akurat, bo to jest dużo wygodniejsze. Zresztą zobaczycie, jak szybko dzięki temu będzie można ogarnąć to. Metr dwadzieścia na metr. Czyli podychę sobie zrobimy. Oczko. Piątkę zostawiamy na ten, na beton. Musi być piona zostawiona. Cyk. Będę już teraz nudny pewnie, ale oczywiście różnice centymetra w tą czy w tą nie mają aż takiego dużego znaczenia, bo zresztą zobaczcie, jaka, jakie to jest poważne, duże zbrojenie na, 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 na stopę kominową, tak? Czyli jest naprawdę konkret to. I to dwuwarstwowe będzie. Piętrowe, bym powiedział. Tu mamy dziewięćdziesiąt centów. Tutaj ma mieć metr, czyli po pięć centów zostawiamy. Tak jak mówiłem, jest dziewięćdziesiąt cztery na metr, będzie elegancko. Tu by się przydało to teraz jakoś, jakoś do równego czymś zrobić. I teraz tutaj to sama sytuacja. Dycha, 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 po dyszku, cyk, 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 cyk. Na zewnątrz ma dziewięćdziesiąt sześć centów, czyli troszkę mniej. Dobra, jest osiemdziesiąt pięć. Teraz drugi, druga. Kratowanie tego wszystkiego. Też zostawiamy tutaj sobie z dychu. Na razie na oko. Wiecie, co na oko się robi? Można duże rzeczy na oko zrobić. Jak się te oko ma. Można go nie mieć. Wtedy lipę zrobić. Oczywiście tylko ustawiam na razie i zaraz będę robił, poprawiał to wszystko.
Dycha. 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 Tu może mi korki wywalać, bo coś jest nie tak z instalacją ostatnio. Zobaczymy. Nie chce mi się agregatu odpalać, bo kupiłem agregat właśnie do tego. Taką lochę. dziewięćdziesiąt kilo, sześć i pół kilowatów. Ale spawarkę mi ciągnie. To jest inwertorowa spawarka, co prawda, ale dzisiaj nie wyobrażam sobie na transformatorówce. Zresztą nie, nie dałaby rady. Na agregat by nie pociągnął transformatorówki. A inwerterówki to są naprawdę proste w obsłudze spawarki. Nawet dla kogoś, kto nie ma doświadczenia właściwie. Aby ten, aby moc sieci była wystarczająca. Ja mam ustawione kratownicę. Teraz proponowałbym nie patrzeć na to, co się będzie działo. Nie wiem, jak to będzie na filmie wyglądało. Z ciekawości to nagram. Ale bym jeszcze musiał maskę skołować do spawania, której chyba nie przyniosłem niestety. Zobaczymy, czy nie wywala tych. No i inwerterówka, nawet jak się popełni błąd, który się często zdarza, że się złapie. Oczywiście spawarka nie jest uziemiona, bo to już tam zostawiam, kwestia dyskusyjna przepisów B H P. Ja jestem właścicielem firmy i ja, mnie to nie obowiązuje. Ja mogę robić to na, nawet w slipkach tutaj. Nie dostanę za to nawet kary, aby pracownik tego nie robił. Ale do, do czego zmierzam, że nawet jeżeli dotknie się masy i plusa, to nawet nie kopnie mocno, tylko delikatnie. Tak po pieści. Dobra, nie wywala. Zaraz trzeba maskę skołować. Tak, tylko że maska zaginęła w akcji. Maska zaginęła w akcji. Jest. I maska. A tu zbrojonko gotowe. Czeka. Czeka na swój czas. Uwaga, zamykamy oczy teraz. Ja tam mam maskę.
No i takie cyknięcia wystarczają. To jest ani stal nie jest przetopiona, nie jest osłabiona w żadnym wypadku. A zobaczcie, ile odpada, ile odpada wiązania. To jest taka jedna krata, to jest godzina zabawy. A nie jesteśmy w stanie i tak powiązać tego tak, jakbyśmy chcieli. Tu mi się przesunął dziad jeden. Na dwa, i zaraz wam pokażę, jak są słabe te spawy, że po uderzeniu młotkiem puszczają. To jest, będzie coś, o czym mówiłem. A nie zauważyłem, się przestawiło. Nie chcę całości rozwalić teraz. Dobra, poczekam, tak go zrobię. Po, po, popykam resztę, żeby mi się więcej nie poprzesuwało przez to uderzenie. Jak robię następną kratę, tą do góry, która pójdzie na górę, to wtedy sobie ustawiam na tym i jadę na tym już. Czy już nie muszę roz, rozmierzać od, od nowa, tylko mam wtedy gotowe. Robota zrobiona za jednym razem. I również samemu można to zrobić. Filozofia, jak widać, żadna. Prostszej rzeczy chyba nie ma. No, nieraz jak przy, przy, przyteguję, nie warto się z nim siłować, tylko poczekać, aż chwilę ostygnie i go wy usunąć. Elektrody są trochę wilgotne, widzę, bo były w busie, cholera. Ostygło chyba. Ostygło. Ale wystarczy elektrody położyć gdzieś na piecu, czy gdziekolwiek w miejscu, gdzie jest ciepło i niewilgotno. Nie wiem, czy cokolwiek widać z takiej pozycji. Wysoce prawdopodobne, że nie. I nie patrzcie na ten, na efekty spawania. Będziecie sikać w nocy. Tak mnie spawacz kiedyś straszył. Tego nie patrzę na to nigdy.
Każdy w branży ma jakieś teksty, kawały. Spawacze mają taki tekst. Tu mi trochę przesunęło. Pewnie przy tym uderzaniu dziadowskim. O, o, o. Cyk. Musimy zrobić w ten sposób, odpiąć i się nie siłować, bo się nie damy rady. I tylko więcej narobimy ewentualnych szkód, niż to wszystko warte. To trzeba przycisnąć, bo widocznie nie było dobrego połączenia masy dobrej, bo masa jest tam cyknie, złapana tylko, ale jak już złapał jeden, teraz już pójdzie. Tu może być podobna sytuacja, ale nie, cykło od razu. Tararara. Nie, szukam jakiegoś... Pracuję na Sony Vegas Pro, ale strasznie długo to wszystko się dzieje i dlatego będę wrzucał to bez cięcia, tak więc proszę wybaczyć jakieś niepotrzebne słowa nieraz. To sobie złapię trzy od razu na początku. Też nie będą się dziady ruszać. Podkreślam, jeżeli jacyś spawacze będą filozofować, że jest niezrobiony według